Życie konsekrowane dla mnie jest całkowitym oddaniem się Jezusowi na własność. To znaczy, że Jezus jest osobą najbardziej mi bliską spośród wielu osób bliskich, które mam. Codziennie spotykam Go na modlitwie, słucham Słowa Bożego, spotykam Go na Eucharystii i słucham, gdzie On mnie posyła i tam idę służyć. W tym czasie, tym ostatnim czasie Jezus posyła mnie do młodych, do tych osób, młodych, które są zniechęcone, które szukają sensu życia, które potrzebują wsparcia i tam staram się być. Jestem dla nich siostrą, czasem jestem dla nich matką. Służę tam, gdzie Jezus mnie pośle i tym wszystkim osobom, nawet i starszym, obdarowuję Jego miłością.